Dobry, to ja, Paweł z NOOBVLOGa. No i widzieliście może w poprzednim odcinku, że przytyłem. Ale wiecie co? Ja trenuję bardzo dużo. Schudłem jakieś 1 gram przez tydzień. Czekajcie, muszę sobie coś zjeść, bo jestem głodny. Przepraszam, tak muszę coś ugryźć. No i właśnie. No i mówię wam, to dobrze trenować. Mój rekord schudnąłem to 1 gram. Nie wiem, jak to się stało. Czekajcie, muszę jeszcze raz. No. A. Czekajcie, jakaś. Okej. Ciekawe, co tam jest. Co? O kurde. Nie. Co to za badziewie? Nie mam bladego pojęcia. O. No i właśnie, trenuję bardzo dużo. Jakiś debil puka do drzwi, ale mi się nie chce otwierać. Zamknij ryj! <laughs> Okej. No i właśnie mówię wam, trenujcie tyle, ale powiem, co ja trenuję. Brzuszki, pompki i skaczę o tak. Czy pokażę wam. O tak, co nie? No i mam nadzieję, że schudnę w tym miesiąc ponad 5 kilo, bo 7 kilo przytyłem. No i mówię wam, piszcie jakieś pomysły, jak schudnąć szybko. Dajcie lajka, jak wam się podobało. I suba dajcie, to wtedy będą lepsze filmy. To do widzenia. A gdzie tu? O tu.